Hej, hej, hej! Witam was wszystkich bardzo szurdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon White. Ostatnio zapomniałem wspomnieć o, <laughs> przepraszam, dość ważnej rzeczy, o której miałem wspomnieć od nie wiem kiedy. Yy, mianowicie, jest sobie na YouTubie taki um, YouTuber, <laughs> you don't say, który również nagrywa Pokemony i obejrzałem kilka jego filmów, bo napisał do mnie i się skontaktowaliśmy, trochę ze sobą gadaliśmy, o może Lapras, zaraz zobaczymy. E, nagrywa on Nuzlocke e, aktualnie chyba, nie jestem pewien czy nadal, e, nagrywa Nuzlocke z gry Fire Red i muszę wam powiedzieć, że bardzo profesjonalnie to robi, ma bardzo fajny komentarz, bardzo fajny głos, taki w sumie niski, to ja lubię takie <laughs> głosy, Boże, taka totalna gejoza wychodzi w tym Pokemon White, że po prostu już nie mogę, no ale mówię wam jak jest. Jest to użytkownik Wajdzio kropka p l, chyba taki ma nick. <laughs> Tutaj będziecie mieli adnotację, więc bardzo was zapraszam do zajrzenia na jego kanał, bo ma naprawdę fajne filmy i potrzebuje rozgłosu. E, a że tutaj akurat u mnie się zebrała taka grupka e, widzów Pokemon, to dlaczego by tego nie rozprzestrzeniać, nie? Dobra, zobaczmy co to jest, bo ostatnio, jak pamiętacie, zapewne dostaliśmy się do Village Bridge i właśnie sobie to zwiedzamy. Bądź Laprasem, będzie fajnie. O matka Baskalina, Boże. No dobra, trudno. E, może w końcu złapiemy jakieś Pokemony, bo ja sobie tu naprawdę sporo imion wziąłem już e, przy poprzednim odcinku. E, ale, ale jakoś się tak nie złożyło. Dobra, więc zobaczymy tym razem. Kończymy prawdopodobnie w tym odcinku zwiedzanie Unovy i już tylko bierzemy się za łapanie ostatnich legend, a potem liga, moi drodzy, w końcu. Właśnie, muszę gdzieś dorwać Quick Balle, bo po prostu przy tym, przy mm, Kyuremie miałem straszne problemy. Nie fajnie się go łapało. Not cool, dude. Dobra, sorry, musiałem to przyspieszyć, bo Basculiny nie, nienawidzę. Dobra, co tutaj? O, tutaj jest fajny taki subquest, zaraz wam pokażę. A ty? O, twoją ulubioną czynnością ostatnio jest chodzenie pod mostem. To źle wróży twojej przyszłości, no ale spoko. Aha, a ty jesteś trenerką, no to... <clears throat> Boże, mój głos. No dobrze, więc zobaczmy, co tam trzymasz, baby. Shannon. Amoonguss. Hmm, ciekawe, chyba mm, no jakoś rzadko trenerzy mają te Pokemony. Fungusa i Amoongussa w sensie. Ale to dobrze. Dobra. Mm. Hmm. Użyjmy Earthquake, bo co prawda to jest Pokemon trawiasty, ale również trujący, więc będzie na zero. Hmm.
No kurczę, ten Amoonguss ma trochę H P albo de defa, nie wiem w sumie czego ma więcej. Hmm. Tak, tamtego odcinka jeszcze nie wrzuciłem, bo nagrywam prawie od razu po tamtym. Więc nie wiem, co mi pisaliście, jeśli mi coś pisaliście ciekawego. Więc się nie odniosę, wybaczcie mi. Dobra, Sevipera widzieliśmy już wiele razy, nie, nie udało nam się złapać za żadnym. Niestety coś tak pecha mamy do tego Pokemona. I Ekans! Ekansa chyba nie widzieliśmy. Ekans, czyli od tyłu Snake, jak się przyjrzycie, jest Pokemonem typu trującego z pierwszej generacji, Pokemonem wężem, you don't say. Ewoluuje w Arboka, który od tyłu czyta się w ko Kobra. Na którymś tam poziomie w anime miała go Jessie i bardzo lubię tego Pokemona jakoś. Ekans! Dobra, <laughs> nie umiem naśladować Pokemonów, więc to porzucę. Ale w anime był bardzo fajny. Smutno mi było, jak Arbok musiał opuścić Jessie i Jamesa i w ogóle to była taka smutna scena. I Grimer, czyli e, o, jak Grimer ewoluuje, to ewoluuje w Maka, a Mak czytany od tyłu to... Już sobie sami to powiedzcie, ale to jest trochę creepy. Hmm. Childhood ruined. Dobra. Shannon pokonana, miała trochę e, jakichś smrodków w drużynie. Dobra, i zajmijmy się teraz tym subquestem, bo tu chyba nic więcej nie ma, tylko patraty jakieś. Restauracja w Village Bridge. Kanapki są naszą specjalnością. Dobrze, więc zobaczmy. E, są tu jacyś ludzie z Pokemonami. Pikachu! Minccino! Miu miłe. <laughs> Krokorok i Patrat. Kroko, a ty? Squeewip. Dobra, prawie. No i tutaj mamy kucharza, kucharzy, kucharzynię, tak naprawdę w końcu kobieta na swoim miejscu. <laughs> Żartuję. Dobra, i tak, mamy jakąś rezerwację na bitwę, ciekawe, nie wiedziałem, że trzeba z nią walczyć. Hm. No ale dobrze, zawalczmy z nią w takim razie. Boże, to jest kucharka Chris, nie wiem, czy to jest jakieś bezpłciowe imię, czy jak, ale okej. Um, po walce właśnie będziemy mogli się tym zająć, to jest całkiem przydatne, znaczy przydatne, całkiem fajne, takie przyjemne, chyba można to robić raz dziennie. W sumie takie nic, ale raz sobie można zrobić, żeby chociaż zobaczyć, nie? O, kombi, kombi, dobra, trudno, <laughs> jak zobaczę kombi jeszcze, to wam przedstawię. W każdym razie to jest Ursaring, Pokemon typu normalnego, Pokemon niedźwiedź z drugiej generacji, wyższa forma Teddiursy i bardzo dobry Pokemon, ma kurczę strasznie dużo ataku i fajne ruchy cza czałkiem. W anime i dużo osób go miało i był koksem. Ale ja jakoś nigdy go nie trenowałem, nie wiem czemu. Jego shiny wersja jest ohydna, zielona, fu. Po prostu niektóre shiny Pokemony są takie paskudne, że aż e, ciarki przychodzą. No ale dobra, Ursaring pada.
I kucharka Chris, czy kucharz Chris pokonany na... I co? Wiem, że jestem świetny. O, chce mnie zatrudnić. Co, co o tym myślę? Tak, popracujemy jako kelnerzy. To świetnie, tak się cieszę. Um, czy już wiesz, co będziesz robił? Wiem. <laughs> Wiem, co robi kelner. Aha, dobra. Um, mam nadzieję, że się spiszemy. No i teraz mamy zapytać ludzi, jaką kanapkę by sobie życzyli zjeść. I musimy to wszystko zapamiętać, więc zapytajmy tego gościa. On by chciał y, zjeść, znaczy nie on, tylko Pikachu, tego trenera, chciałby zjeść kanapkę z Peacha Berry. Peacha. Ym, dobra, Peacha, ty. Persim. Dobra, Peacha, Persim, mm, Peacha. Peacha, <laughs> Persim, Peacha i Chesto. Dobra, Peacha, Persim, Peacha, Chesto. E, Peacha. <laughs> Persim. Peacha. Chesto. No, ona teraz zrobi, my sobie musimy chwilę poczekać. E, no, takie w sumie całkiem sprytne. Tak, i już możemy im oddać. Tak, Peacha. Są zadowoleni. Nie wiem, co się stanie, jak się im da złą, ale wolę nie sprawdzać. Peacha, Persim. E, Peacha. I Chesto. Wszyscy zadowoleni. Coś za to dostaniemy, nie pamiętam co, ale zaraz się okaże. I Chesto. Wszyscy szczęśliwi, najedzeni, aż sam się głodny zrobiłem. No i co? No oczywiście, że moja praca była świetna. I otrzymamy Lamberry. To jest całkiem dobra jagoda. E, leczy ze wszelkich, e, ze wszystkich zmian e, statusu, więc jest całkiem przydatne nawet z konfuzji czy jakichś tam innych takich rzeczy. Dobra, podleczmy się i idziemy jeszcze na północną część, obejrzeć, co tutaj jeszcze jest. I w sumie możemy wychodzić stąd, bo tutaj już nic więcej nie ma. Dobra. E, tak, i jeszcze pamiętam, że miałem się wypowiedzieć o fabule Mirror's Edge, ale zapomniałem o tym w końcu, ale sobie przypomniałem. Tak, tutaj mamy jakąś trawkę, trenera, nie. O, on nam doda instrument, jeszcze jeden. O, H P up, dobrze. Um, miałem wam, o, jeszcze coś powiedzieć, <clears throat> że moim zdaniem fabuła w Mirror's Edge miała wielki potencjał. Nie wiem, czy wiecie, czy kojarzycie grę, powinniście, ale... O kurde, jak to możliwe? Braviary na wolności? A czy my w-, widzieliśmy tego Pokemona? W każdym razie jest to wyższa forma Ruffleta i nie wiedziałem, że można go złapać tak dziko. O kurczę. Hmm.
Dobra, spróbujmy. Świetny Pokemon, używałem wielokrotnie, bo tak naprawdę dla niego e, gram w White, to tylko dlatego. E, po prostu jak go pierwszy raz zobaczyłem, to się zakochałem. Super ten Pokemon jest. E, fabuła w Mirror's Edge miała bardzo duży potencjał, e, jednak Rhianna Pratchett naciskana przez e, twórców gry e, tak naprawdę nie mogła za ba-, noż ty mendo. Nie mogła za bardzo em, się jakoś tam wypowiedzieć, że tak to ujmę, i tak jak w przypadku Tomb Raider The Angel of Darkness tak naprawdę przycięli e, dobrej grze z potencjałem skrzydła. E, a mogłoby to być naprawdę fajne, taki motyw em, futurystycznego miasta, coś na styl komuny, gdzie nie można mieć własnego zdania, gdzie ludzie się kryją, gdzie wszystko trzeba właśnie tak mm, robić, przemycać, wiecie. To było bardzo fajne, jednak e, ograniczyli to do, no cóż, e, nie najgorszej, lecz dużo bardziej mizernej e, formy niż ta, którą mogłaby być, nie? Więc to trochę smutne, mam nadzieję, że w sequelu już nie będzie takich spin o czas wydania i że e, twórca scenariusza, nie wiem, czy to znowu będzie Rhianna Pratchett, e, która swoją drogą też e, jest autorką scenariusza do Tomb Raidera z, z e, tego najnowszego, co to? Um, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Audinuś, dawnośmy cię nie widzieli, kochanie. Ale możemy cię zdzielić. <laughs> W końcu Adam musi jakoś, kurczę, tego expa nadrobić. W sumie już wszystkich dogania, więc nie będzie źle. O, patrzcie, Audino mnie leczy. Widziałem kiedyś taki obrazek, taki komiks z Audino. E, dosyć śmieszny i taki chwytający za serce, że wszyscy gracze biją Audino dla expa, ona chce tylko dobrze, ciągle nas leczy. E, kiedyś ruch Entre Entertainment, jakoś tak, Entrainment? Nie wiem, jak to się czyta, to jest chwytliwe. E, nazywało się w japońskim tłumaczeniu <coughs> Make Friends i to też było takie smutne. Audino is trying to make friends, a my ją zabijaliśmy. Dobra. Mm. <laughs> Taka śmieszna gra słowna. Hmm. Dobra, jakieś tam pierdoły. O, patrzcie, już całą Unovę zwiedziliśmy. Już zatoczyliśmy pełne kółko. Oż ty w mordę. A nie, tutaj chyba jeszcze nie byliśmy. Hmm, ciekawe. Wydawało mi się, że tu byliśmy. Hmm, czyżby to oznaczało, że mamy jeszcze jeden most niezaliczony? O, Snover, ciekawe. Snover jest Pokemonem typu trawiasto-lodowego z czwartej generacji. Ewoluuje w Abomasnow na którymś tam poziomie. Używałem go jeden, jeden raz i to był jeden wspaniały raz, kiedy grałem w moje Pearl. Pamiętam, byłem chory wtedy, leżałem w łóżku i nawalałem w Pearl, byłem już w lidze. E, moja Abomasnow nazywała się Algida i była naprawdę świetna.
Możecie się spodziewać, że będziemy tego Pokemona trenować. Bardzo fajny. A w ogóle ciekawe połączenie. Trawiasty i lód. Nie wiem, jakoś tak mi podoba się. O matko, Corin, miałaś tylko Snowyera, no wiesz ty co. Mm, chyba na czterdziestym poziomie ewoluuje w tego Abomasnow. A ty co mi dasz? Yahoo! Mhm, nic tu nie ma, ciekawe. Mm, dobra, tutaj kolejna trenerka. Wydawało mi się, że tu byliśmy, no ale najwyraźniej nie. Tam jest jakiś wodospad, ale niestety nie mamy e, Marii, żeby tam wlecieć. Marii, nasz Goldeen, który ma, nasza Goldeen, która ma e, Waterfall. Hmm. Już w sumie się nie opłaca tego wszystkiego zbierać, jak mówiłem, nie chcę tej gry przechodzić w stu procentach, chcę wam pokazać tyle, ile mogę, jednak jak najszybciej, <laughs> jeśli mnie rozumiecie. Au. Ach tak, Rapidash, nic nie powiedziałem. Widzicie, nieźle nas dzielił. Rapidash jest Pokemonem typu ognistego. <laughs> Nie domyślilibyście się, co? E, Z pierwszej generacji jest to wyższa forma Ponity. E, Całkiem dobry Pokemon, chyba go kilka razy trenowałem. Ma dużo ataku fizycznego, więc jest jakiś tam fajny i ma róg. Jest to jednorożec po części, więc super. Dobra, Odette to Mantine, kurczę. Hmm, czemu nie zmieniłem Pokemona? E, Main, Mantine jest Pokemonem typu wodno-latającego z drugiej generacji. Jest to wyższa forma Mantyke Pokemona z czwartej generacji, to jest ogólnie jakieś popaprane. No i co? I trochę strasznie wygląda, taki pomarszczony jest i nie wiem, co o tym myśleć. Dobrze, Odetto. Jesteś świetna. O matko, tylko tyle? Mm. Mhm, to nie wróży nic dobrego. Jeszcze użył Aqua Ring, no świetnie. O Jezu, nie lubię takich walk. No ale cóż, dobra, spróbujmy Air Slashem go potknąć. Czy tam ją? Ją, oczywiście, że ją. A widzicie, udało się. <laughs> Teraz Odetto wykończ Mantine'a i możemy lecieć dalej, bo chyba tylko dwa Pokemony miała ta Rangerka. Go, go, Power Rangers! O nie, Cacturne. O, Cacturne. Widzieliśmy Cacnea, mówiłem wam o Cacturnie, tak on właśnie wygląda. Fajny. Spróbujmy użyć Hurricane. Nie wiem, czy trafi, oczywiście, że nie trafi. Nadal spróbujmy użyć Hurricane. Ja wierzę, że Odetcie... Dobra, użyjmy Air Slash, bo nie ma czasu. O nie, patrzcie, wredne. Bardzo wredne, osztymendo. Trudno, Cacturne niestety nas przechytrzył. O, Michi będzie poczwórnie efektywna na Cacturna. Zmiecie go Bug Buzzem i tyle. Hm. Więc go, go! Michi. Więc to tyle. No i co?
Eee, teraz, skoro już zwiedziliśmy całą Unovę, to e, tak naprawdę zostało nam złapanie legendarnych Pokemonów i idziemy na ligę. Eee, co do musicali i mm, Subwaya, o którym wam wspominałem, że kiedyś e, po przejściu gry tam wpadniemy. E, spokojnie, e, już jak rozpocznę serię z e, Black dwa, to będą się jeszcze poja- pojawiać sporadyczne filmiki z White właśnie jako takie uzupełnienie serii. Mm, więc spokojnie. O nie, czemu Zordon? No ale dobra. Tak, Croagunka chyba widzieliśmy. Tak, na pewno. Mamy jednego nawet e, z, ze Swarmu, więc spokojnie. Dobra, Earthquake Zordonie, zmieć go. Mam nadzieję, że ciebie nie trzaśnie żadnym w- tym walczącym ruchem, bo byłoby cienko. Dobra. Boże, jakoś spać mi się dzisiaj chce, wam powiem. O ile pierwszy odcinek pociągnąłem bardzo fajnie i jestem z siebie dumny, to ten jakoś... Znaczy, ten też mi dobrze idzie, ale kurczę, ziewać mi się chce ciągle, nie wiem czemu. Nie mam kawy, nie mogę się jakoś ratować, niestety. Mm, No ale cóż. Boże, żadnego Pokemona nie złapaliśmy od tak dawna. Tak, tam po drugiej stronie coś jest, więc e, oczywiście chcemy to zdobyć. Hop, hop. I co to jest? Hmm. Hyper Potion. Hmm, need something, nie? It's something, dude. O, i tam jeszcze coś leży. Hmm, ciekawe. Dobra, ale najpierw zwiedźmy sobie jeszcze to. Chociaż chyba nie ma tu za dużo do zwiedzania. O, jest tam ten. Oj, nie mamy... Nie mamy tego waterfalla, tak to byśmy sobie zjechali, a tam jest jakiś T M, mi się wydaje. No ale trudno! Jak się nie ma, to trudno, nie? Tam na górę też się e, wodospadem wjeżdża. No cóż, w takim razie przechodzimy do Opelucid i tak naprawdę możemy powoli ruszać na... Um, tak, y, na legendarne Pokemony i pierwszy już e, będzie tutaj? Nie, poczekajcie, nie pamiętam, co tutaj było. Chyba tak, chyba tak. Hmm, nie pamiętam, <laughs> prawdę mówiąc, zaraz zobaczymy. E, w każdym razie idziemy na drogę numer dziewięć. E, w sumie mogłem podleczyć poki. Zaraz to zrobię. O, chyba Tiny Mushroom się tu zrespił. O nie, lemoniada. Hmm, ciekawe, nie wiedziałem, że tu się respi lemoniadę. Ale to dobrze, chodźmy tutaj, bo tutaj są wszystkie pokebole, a to jest mi potrzebne. <laughs> Dobra. Gdzie one były? Chyba gdzieś tam na dole. Tutaj były te witaminki. Ty masz? Tak, dobra. I Quick Balli mnóstwo. Mamy dużo kasy, więc nie będziemy się szczypać. No, nie. O, tyle mi pasi. E, timer Balli no, z jedenaście. Co się będziemy szczypać? Dusk Balli też dużo, bo to się akurat teraz przyda. Um, Heal Ball. Dobra, też trochę. Ultra Balli mamy chyba wciul. Dobra, wszystko już mamy inne. E, tak więc jeszcze chciałbym skoczyć, podleczyć te poki. I ruszamy, bo właśnie tutaj jest pewna lokacja, o której, którą widzieliśmy już zresztą, ale była zamknięta, a teraz po lidze jest otwarta. Bla, więc spokojnie.
Turum. Nie lubię, prawdę mówiąc, Opelucid w White. Jakoś tak w Black jest taka radośniejsza. Znaczy radośniejsze to miasto. Nie wiem dlaczego, ale tak właśnie jest. Dobra, po, po, pozwólcie, że się napiję. Dziękuję. <laughs> Okej. I jeszcze kupić chciałbym Repela dużo. Um, bo się też przyda. Nie chcę tam w, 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 Boże, jak to się mówi, deptać po Pokemonach non stop. Dobra. Escape Rope też trochę, bo nam się przyda, jeśli nie będzie nam się chciało wychodzić, bo to będzie pod ziemią. E, tego też trochę. Revive'ów, a co tam? Jeszcze full heali by się przydało trochę. No myślę, że starczy już do końca gry. Dobra, a więc wychodzimy. Wsiadamy na rowerek i zasuwamy. Zaraz kończymy odcinek, ale chcę wam pokazać chociażby wejście do tej lokacji, żeby było już z dynki, oh yeah. Jeszcze ten outbreak mnie interesuje. Dobra, już trudno, nie chce mi się. Chyba widzieliśmy zresztą tam, tam ten swarm, swarm, oh yeah. Dobra, mm, Max Repel w ruch. I idziemy, bo to właśnie jest tutaj. E, pewnie pamiętacie lub też nie, ale to właśnie tutaj. Pamiętacie, że tutaj było poprzednio zamknięte. Tak, ale ta lokacja zwana jest Challenger's Cave i właśnie, kurczę, zapomniałem, że tutaj jest potrzebny flash. Hmm. Poświęcimy jakiegoś Pokemona? Hmm. Możemy spróbować. Brrr, Michi może, ale Michi ma chyba same dobre ruchy. O, Slash, Thunderbolt, Thunderbolt, yy, tutaj się nie przyda. Chociaż kurczę, hmm. O, nie lubię takich decyzji. Dobra, mamy T M, więc najwyżej zastąpimy. E, to jest teraz bardziej przydatne. Dobra, więc rozświetlamy sobie dróżkę. Okej. Oho, i ostatni trener w tym odcinku. A co tam? Tak, i właśnie w tej jaskini dorwiemy e, kolejnego legendarnego Pokemona. Pewnie niektórzy wiedzą, co to za Pokemon, ale jeśli nie, to zobaczycie. Chociaż w sumie, kurczę, hmm, ciekawe, czy on tu będzie, bo w sumie trzeba je łapać w określonej kolejności. Kurczę, to ja to jeszcze sprawdzę przed nagraniem kolejnego odcinka. Na dziś mi już starczy, bo strasznie mi się spać chce. Myślę, że sobie po No Life jeszcze w Metina, bo jest w sumie bardzo wcześnie, więc luzik. Dobra, Golbat, zdychaj. O matko, Adam, tak dawno cię nie było, że aż nie możesz pokonywać tych Pokemonów. To takie smutne.
Jeszcze krytyczny cios, no to jest po prostu super. Dobra. Pa, pa! No i Adam, level sześćdziesiąty, tak na dobre zakończenie odcinka, toru pokonany. No i właśnie muszę sprawdzić, jak to było z tymi tymi. Tak, tam się schodzi na dół. Ale, ale... To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą. Poczekajcie, jeszcze sobie zapiszę w zeszycie, że muszę to sprawdzić, bo oczywiście zapomnę. Eee... Okej. No więc, e, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą. I cóż, do usłyszenia następnym razem w Let's Play Pokemon White. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do Wajdzia, mieście tam gdzieś w adnotacji, może jeszcze do opisu wrzucę, jeśli nie zapomnę. Tak więc do, usły- do usłyszenia, trzymajcie się i pa pa!
'Cause I'm bleeding out. So if the last thing that I do is to bring you down, I bleed out for you. So I bare my skin and I count my sins and I close my eyes and I take it in and I'm bleeding out.